Co się wydarzy w trzysta dwudziestym czwartym odcinku tureckiego serialu Miłość i Nadzieja? Zrobi się romantycznie, choć i w tej beczce nie zabraknie łyżki dziegciu w postaci fochów Meli. Cihan oświadczy się Zeynep, a Kuzey Sili. Co usłyszą w odpowiedzi? Emisja trzysta dwudziestego czwartego odcinka Miłości i Nadziei w sobotę, ósmego listopada. Podziel się wrażeniami w komentarzu. Miłość i Nadzieja, odcinek trzysta dwudziesty czwarty w sobotę, ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina siedemnastej dwadzieścia w T V P dwa. Streszczenie trzysta dwudziestego czwartego odcinka Miłość i Nadzieja. Co się wydarzy w trzysta dwudziestym czwartym odcinku Miłość i Nadzieja? Sprawdź streszczenie T V P. Meli jest zła, bo Tajer flirtuje z Ferej, a Bulent, że Cihan mieszka z Zeynep. Bahar stała się podejrzanie miła dla wszystkich. Cihan proponuje Zeynep małżeństwo. Kuzey prosi Silę o rękę. Zobacz zdjęcia z odcinka w galerii poniżej.